W tym roku spotkania z krzemiennym dziedzictwem w Muzeum na Krzemionkach przyjęło inną formę. Na dziedzińcu muzeum odbyły się dwie prezentacje filmowe. Najpierw miłośnicy Krzemionek obejrzeli film Prastary Skarb z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku, który stanowił pierwszą próbę prezentacji w formie obrazu filmowego pradziejowych kopalń krzemienia pasiastego i życia ludzi w okresie ich funkcjonowania.
Tu wykonuje się tylko siekierką. Są bardzo potrzebne, aby ogarnął tylko dobrze krzemień. A oto i mistrz krzemienia.
Film, który realizowany był jeszcze we współpracy z Państwowym Muzeum Archeologicznym, zawiadującym wówczas Krzemionkami. Konsultantem głównym był nieżyjący pan profesor Bogdan Balcer, wówczas jeszcze magister. I wydaje się, że jest to też istotny etap w przekazywaniu wiedzy na temat tego, z czym mamy do czynienia właśnie na Krzemionkach. I według kolegów filmowców, którzy też ten film ze mną obejrzeli, jest bardzo ważne, żeby podkreślić, iż na tamten okres czasu to wykonanie tego filmu w uwarunkowaniach kopalni numer cztery, bo korzystano z dokładnie tej samej kopalni, z której my również korzystaliśmy, realizując znaczną część zdjęć do krzemiennego dziedzictwa, no było mistrzostwem, bo warunki techniczne, jak Państwo się możecie domyślać, były zupełnie inne i możliwości także.
Film Prastary Skarb pomimo upływu ponad czterdziestu lat do tej pory robi wrażenie, choć nie da się ukryć, że został on wykonany w stylistyce socrealizmu.
Bo tak bezpieczniej. Trzeba więc pracować dokładnie. Można człowiekowi zabrać ogień, aż unieść go skałą. Dalej pracujemy już ostrożnie rogowym klinem, gdyż krzemień łatwo pęka.
W tym dniu swoją prapremierę miał film Krzemienne Dziedzictwo.
Obecne na tak zwanej fazie z Bronowic.
Specjalny pokaz odbył się w dziewięćdziesiątą ósmą rocznicę odkrycia Krzemionek.
Jest to jednocześnie kolejny dowód na wysokie... Epoka kamienia obejmuje ponad dziewięćdziesiąt dziewięć procent dziejów ludzkości. A to z tej przyczyny, że człowiek użytkował kamień jako podstawowy surowiec do wyrobu narzędzi i broni zdecydowanie dłużej niż metale, takie jak miedź, brąz czy żelazo.
To najnowsza produkcja przygotowana przez Ostrowieckie Muzeum Historyczno-Archeologiczne Krzemionki, która pozwoli bliżej poznać miejsce wpisane rok temu na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO.
Film posiada charakter popularno-naukowy i zawiera obrazy dokumentalne oraz sceny fabularne prezentujące życie codzienne neolitycznych górników krzemienia pasiastego.
Nasypami różnych kurhanów otoczonych kamienną podstawą, chowano zmarłych przedstawicieli plemienia Łączność żywych członków społeczności ze zmarłymi.
Za naukową treść filmu odpowiedzialny jest między innymi doktor Tomasz Bąbel, który został z okazji premiery filmu uhonorowany specjalnym wyróżnieniem muzeum krzemienną szpilą.
Szczepienie się na dane powodowało konkretnych zadań, na przykład na odrążenie szyny. Przed podjęciem pracy należało zatem zaopatrzyć się. Z inicjatywy tutaj kolegów powstał, można powiedzieć tak niezbyt adekwatnie, gadżet krzemionkowski, ale to nie jest zwykły gadżet. Jest to specjalna szpila, czy też rekonstrukcja szpili kultury nierzanowickiej, wykonana tym razem w srebrze z elementem krzemienia pasiastego i była ona wręczana głównie osobom związanym z wpisem na listę światowego dziedzictwa, osobom, które w sposób szczególny zasłużyły się krzemionkom. I no, tutaj uważamy, że ta lista absolutnie jeszcze nie jest pełna, a pan doktor na pewno zasługiwał jako jeden z pierwszych na to, żeby właśnie tę pamiątkę krzemionkowską szczególną, która, której liczba jest bardzo limitowana, otrzymać. Także bardzo jeszcze raz dziękujemy, panie doktorze, i pozwoli pan, że wręczymy ten upominek od Muzeum Historyczno-Archeologicznego. Pracownie krzemieniackie znajduje się na powierzchni pola górniczego, kominach i dołach poszybowych, ale także poza polem w odległości kilkudziesięciu, a nawet kilkuset metrów wykonanych z gałęzi lub korzeni sosny.
Doktor Tomasz Bąbel przez wiele lat współpracował z Muzeum na Krzemionkach. Był on świadkiem powstania obu filmów, dlatego poprosiliśmy go o ich porównanie. Ma on nadzieję, że nowy film spopularyzuje Krzemionki na całym świecie.
Tutaj codziennie to, co miało miejsce nieomal za sto lat temu.
Pierwszy film mam zresztą w swoich zbiorach.
Mamy nadzieję, że za dwa lata spotkamy się w dużo jaśniejszym gronie, ale tym bardziej chciałem Państwu podziękować za przybycie w dniu dzisiejszym, bo pogoda w ciągu dnia nie nastrajała optymistycznie i też mieliśmy zagrożenie przed naszym, nasze dzisiejsze projekcje, ale tutaj
No jest czarno-biały, wiadomo, tak jak była wiedza na ówczesne czasy. Jest, że tak powiem, w stylu trochę romantyczno fantastycznym, bo tam są elementy typu właśnie ciężka jest robota górnika, tego typu akcenty, prawda, woły pracowite i tak dalej. No my staraliśmy się y, napisać tekst no, ściśle naukowy.
jednak mamy dużo szczęścia i zachodzące słońce wskazuje na to, że w spokoju będziemy mogli obejrzeć oba przewidziane w programie filmy.
Chodzi o to, żeby informacje były zwięzłe, prawdziwe, żeby, żeby nie powtarzały się
Jeszcze poczekamy chwileczkę na ewentualne osoby, które chciałyby do nas dotrzeć.
i żeby, żeby dawały taką kompendium wiedzy, taką encyklopedyczną, encyklopedyczne kompendium wiedzy o Krzemionkach.
Ja Państwu oczywiście zrobię jeszcze kontrę scenariusza naszego ostatniej najnowszej produkcji wywiadu.
Czyli krótko, zwięźle i mam nadzieję zrozumiale.
Chciałbym Państwa zakończyć i za chwilę będę jeszcze o chwilę się może bardzo
A właśnie chodzi o zrozumienie nie tyle obywateli naszego kraju, chyba wszystkich na całym świecie, żeby ten, to muzeum zaczęło istnieć w świadomości ogólnoświatowej.
Tak, owszem. Ja myślę, dlatego ja uważam, że jeżeli powstał ten pierwszy film, to jest dopiero dobry początek i że filmów o Krzemionkach Powinno powstać wiele i różnego typu. Wystarczy wpisać sobie do, wygooglować, jak się to mówi ładnie, Stonehenge i zobaczyć, ile filmów Anglicy nakręcili na temat Stonehenge i jak potem ten film sprzedawali.
Na prapremierze filmu był obecny również jeden z operatorów.
Sposobem gospodarowania odnośnie populacji turystyki.
Podkreślił on, że realizacja zdjęć odbywała się w bardzo trudnych warunkach.
Jednak niepodobieństwo należy posiadać życie. Dominującym
Mogę powiedzieć, że wśród mojej kilkunastoletniej kariery operatora, twórcy filmowego, najciekawszy temat, jakiego dotknąłem, przy okazji najtrudniejszy do zrealizowania.
Film prezentuje zarówno historię powstania kopalni, jak i stan obecny muzeum.
eksploatacja ścian kopalni była osiągalna. Powstawały komory przedzielone filarami, które umocniły przed ośnięciem.
Widzowie mają okazję odbyć podróż przez wiele epok historycznych i poznać skarby wydobywane w epoce krzemienia, które później wędrowały po całym świecie.
Straż obronna nauczała archeologów i rytuałach, czego świadectwem są znaleziska grobów. Większą częścią rezerwatu zawiaduje Muzeum Historyczno-Archeologiczne w Ostrowcu Świętokrzyskim z siedzibą w Sudole, udostępniając zwiedzającym wgląd w pewną część podziemnych wyrobisk. Najatrakcyjniejsza część podziemnej trasy znajduje się na głębokości dwunastu metrów. Kręty korytarz o długości czterystu osiemdziesięciu metrów prowadzi przez podziemia kilku kopalń komorowych i filarowo-komorowych. Uzupełnieniem ekspozycji jest rekonstrukcja kilku domostw z okresu neolitu oraz megalitycznego grobowca.
Na ostatniej sesji Rady Powiatu złożył ślubowanie nowy radny Marcin Jabłoński. Zastąpił on zmarłego Roberta Minkinę. Marcin Jabłoński to znany ostrowiecki biznesmen, który przez wiele lat stał na czele cechu rzemieślników i przedsiębiorców.
Komitet Wyborczy Samorządność i Przedsiębiorczość, wybranego z okręgu numer dwa do Rady Powiatu Ostrowieckiego, wstępuje Marcin Piotr Jabłoński z tej samej listy, który w wyborach uzyskał kolejno największą liczbę głosów, a nie utracił prawa liberalności. Proszę Państwa, pana Marcina Jabłońskiego gościmy wśród nas i przystępujemy do ślubowania. Uroczyście ślubuję rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wo- wobec narodu polskiego, strzec suwerenności i interesów państwa polskiego, czynić wszystko dla pomyślności ojczyzny, wspólnoty samorządowej powiatu i dobra obywateli, przestrzegać konstytucji i innych praw Rzeczypospolitej Polskiej. Ślubowanie może być złożone z dodaniem zdania: tak mi dopomóż Bóg.
Ślubuję, tak mi dopomóż.